Hejka kochani! Właśnie długo wam nie robiłam vlogów i w ogóle z wami się tak nie widziałam długo. I właśnie tak pomyślałam, że będę robić te vlogi i to jest mój pierwszy raz. No właśnie. I właśnie tak się prezentuję. Poczekajcie, zaraz wrócę. Dobra, właśnie musiałam się ubrać. Właśnie jestem <clears throat> na dworzu. No i właśnie jutro chyba coś nagram, ale to wtedy krótki taki short, jak będę na urodzinach mojego kolegi na czternastą do, nie wiem, do chyba do osiemnastej czy do siedemnastej. No i to chyba nic, może nie wiem, ale zobaczymy. Mm, I to chyba koniec, no bo już jest, to nagrywam, już się prawie robi noc. Poczekajcie, trochę, że tak nie widać. Że... Poczekajcie. Poczekajcie. Nagrywam to o dwudziestej. O dwudziestej właśnie. I jutro właśnie będę nagrywać odcinek. Mm, znaczy nie odcinek, po prostu będę nagrywać tego. Nagrywać ten, jak jestem na urodzinach Leona. To bye, dobranoc!